Być może Was delikatnie zaskoczę, ale poza Apple, Samsungiem czy Xiaomi istnieje jeszcze wiele innych ciekawych marek urządzeń mobilnych, które być może nie dominują obecnie na rynku, ale wciąż oferują całkiem ciekawe rozwiązania, które na pewno znajdą swoich zwolenników. Do jednej z takich linii należy Google Pixel, który wprawdzie nie jest pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o smartfonowe zakupy, ale powszechnie chwali się go za autorski procesor zoptymalizowany pod kątem AI, całkiem niezły aparat, czy wreszcie zupełnie czystą wersję Androida, która poprzez pozbawienie jej zbędnych nakładek producenta zapewnia płynne i szybkie działanie bez konieczności wywalania zeń połowy niepotrzebnych aplikacji. W naszym kraju seria ta, przynajmniej do niedawna, była dość średnio kojarzona, ponieważ oficjalnie na polski rynek weszła dopiero od ósmej generacji, która pojawiła się w połowie 2024 roku. Historia tego urządzenia na świecie jest jednak znacznie dłuższa, ponieważ jego pierwsze modele zaprezentowano w październiku 2016 roku i traktowano je wówczas jako spadkobiercę jeszcze bardziej egzotycznie brzmiącego Nexusa. Tutaj się zresztą zatrzymamy, ponieważ to nie Pixel będzie bohaterem dzisiejszego odcinka, a poprzedzający go i nieco zapomniany, jednak wciąż bardzo ciekawy eksperyment, w ramach którego Google sprzedawało urządzenia mobilne tworzone przez innych producentów, takich jak LG, Motorola czy Samsung. Brzmi ciekawie? No to w takim razie zapraszam do materiału. Ideą powstania Google Nexus było stworzenie instrumentu, który stanowiłby wzorcowe odzwierciedlenie wizji firmy w stosunku do systemu Android. Miały to być wydajne i przyjazne użytkownikowi sprzęty, które poprzez najnowsze aktualizacje oraz brak niepotrzebnych dodatków zademonstrowałyby w pełni, jak system ten powinien działać i wyglądać w swojej najczystszej postaci. Dodatkowo producent postawił też na wysoką wydajność sprzętową oraz odblokowany bootloader, co pozwoliło innym deweloperom na dokonywanie software'owych modyfikacji czy też badania autorskich aplikacji, czyniąc z niego dobrą platformę do testów. Najciekawszym w tym wszystkim wydaje się być jednak proces samego tworzenia, ponieważ w jego trakcie Google współpracowało z wieloma innymi firmami, takimi jak HTC, Samsung, LG, Motorola czy Huawei. Podział obowiązków był natomiast taki, że amerykański gigant projektował interfejs użytkownika, opracowywał i dostarczał oprogramowanie, a także odpowiadał za marketing i dystrybucję. W pewnym stopniu wpływał on również na design, dążąc do uzyskania efektu minimalizmu i maksymalnej funkcjonalności. Deweloperzy natomiast dostarczali specyfikacji technicznej oraz odpowiadali za fizyczną realizację zgodnie z przedstawionymi wytycznymi, zachowując jednak pewną swobodę w koncepcie wizualnym. Pierwsze doniesienia na temat nowego smartfona produkowanego w szeregach amerykańskiego giganta pojawiły się już w 2009 roku, kiedy wedle plotek na rynku miał pojawić się tak zwany Google Phone.
Nazwa faktycznego urządzenia nieco się jednak różniła, ponieważ pierwszym modelem z nowo powstałej linii okazał się Nexus One stworzony przez firmę HTC. Jego sprzedaż ruszyła w styczniu 2010 roku i początkowo dostępna była wyłącznie za pośrednictwem strony internetowej, co było nowatorskim, aczkolwiek dość ryzykownym jak na tamte czasy posunięciem. Brak wsparcia operatorów i fizycznych sklepów wpłynął bowiem negatywnie na wyniki sprzedaży, przez co Google bardzo szybko wycofało się z nietrafionego pomysłu na rzecz tradycyjnych kanałów dystrybucji. Pod względem technicznym był to całkiem solidny telefon, który jako jeden z pierwszych korzystał z procesora Qualcomm Snapdragon o taktowaniu 1 GHz, posiadał 5-megapikselowy aparat z autofokusem oraz 512 MB pamięci RAM. Nexus One był również debiutującym sprzętem opartym na Androidzie w wersji 2.1 od razu po wyjęciu z pudełka, dzięki czemu wyróżniał się kilkoma nowinkami, takimi jak dynamiczne tapety, wsparcie dla transkrypcji mowy na tekst, ekran główny z 5 pulpitami oraz zupełnie nowe animacje systemowe powodujące szybsze i płynniejsze działanie interfejsu. Chwalono również AMOLEDowy, responsywny ekran oraz elegancki design, jednak z drugiej strony nie obeszło się bez krytyki wysokiej ceny oraz ogólnych problemów z dostępnością. Niektórym brakowało też preinstalowanych aplikacji do wideorozmowy czy synchronizacji kont w mediach społecznościowych. Najważniejsze było jednak to, że Google stworzyło wokół siebie atmosferę prawdziwej ekscytacji, ponieważ ich najnowszy produkt praktycznie w każdym aspekcie technicznym przewyższał będącego na topie iPhone'a. Pomimo tego opinii publicznej wcale nie dało się tak łatwo przekonać, powodując brak komercyjnego sukcesu, chociażby ze względu na przypiętą łatkę telefonu dla geeków. Tak czy inaczej udało się poczynić ten pierwszy, najważniejszy krok w kierunku stworzenia własnej linii smartfonów, więc w pewnym stopniu założone cele zostały zrealizowane. Na kolejny model z linii nie trzeba było czekać nawet roku, ponieważ ten pojawił się już 16 grudnia 2010. Za jego produkcję nie odpowiadał zaś nikt inny jak Samsung. Nexus S, bo tak nazywał się następca, jako pierwszy na świecie mógł pochwalić się obsługą popularnego systemu operacyjnego Gingerbread w wersji 2.3, a także tytułem pierwszego smartfona na Androidzie, który zarówno sprzętowo, jak i programowo wykorzystywał technologię NFC. Jeżeli chodzi o ciekawostki, był to również pierwszy komercyjny telefon certyfikowany przez NASA do lotu w kosmos oraz użytku na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Dobrze przyjętą nowinką był również lekko zakrzywiony 4-calowy ekran Super AMOLED lub Super LCD do wyboru. Poza tym telefon działał na procesorze Exynos Samsunga i był pozbawiony slotu kart microSD, co z kolei nie każdemu się podobało. Jeszcze większej innowacji w zakresie designu doczekał się trzeci z kolei Galaxy Nexus, który wprowadził na salony Androida 4.0 Ice Cream Sandwich oraz zakrzywiony ekran ze szkła o wysokiej rozdzielczości. Było to również jedno z nielicznych urządzeń, które oficjalnie wspierało Google Wallet, czyli poprzednika systemu płatności Android Pay. Warto też wspomnieć, że choć telefon uważano powszechnie za duży krok naprzód dla Androida, w jego historii nie obyło się bez pewnych problemów natury prawnej.
W czerwcu 2012 roku Apple wniosło bowiem przeciwko niemu pozew, twierdząc, że Galaxy Nexus narusza jego patent dotyczący sposobu wyszukiwania informacji, domagając się wstrzymania sprzedaży modelu na terenie Stanów Zjednoczonych. Nadgryzione jabłko było zresztą na tyle zdeterminowane, że zdecydowało się nawet zapłacić ogromną kaucję bliską 96 milionów dolarów na wypadek, gdyby przegrało całą sprawę. Ostatecznie w wyniku prowadzonego postępowania Galaxy Nexus został jednak zawieszony i tymczasowo usunięty z oferty Google Play, natomiast do sprzedaży powrócił jeszcze 6 lipca tego samego roku. Był to również ostatni model stworzony przez Samsunga dla Google'a, ponieważ kolejne generacje, to jest czwarta i piąta, zostały stworzone przez LG. Tempo wydawnicze wciąż było spore, ponieważ Nexus 4 trafił na półki sklepowe niecałe 4 miesiące po przywróceniu sprzedaży jego poprzednika. Ekran zdążył przez ten czas urosnąć do 4,7 cali, do łask powrócił procesor Qualcomm, a pamięć RAM uległa podwojeniu. Największe wrażenie robił jednak jego design ze szklaną obudową i efektem holograficznym, a także możliwość ładowania bezprzewodowego. Był to również pierwszy smartfon z linii Nexus, którego oferowano w stosunkowo niskiej cenie, co spotkało się z dużym popytem oraz ponownym problemem z dostępnością. Rok później wydano zatem jego następcę w postaci Nexusa 5, który był pierwszym smartfonem w historii korzystającym z Androida 4.4 KitKat. Poza tym poprawiono w nim aparat, zamontowano 5-calowy ekran w rozdzielczości Full HD oraz tym razem odpowiednio przygotowano się na zwiększony popyt. Dzięki tym prostym zabiegom piąta generacja stała się jedną z najlepiej przyjętych i sprzedających się serii do tej pory. Nie oznaczało to oczywiście, że LG pozostanie z nią na zawsze, ponieważ już w 2014 roku do akcji wkroczyła Motorola. Nexus 6 jako innowator w linii pojawił się w postaci phabletu, który posiadał potężny i ostry jak brzytwa niemal 6-calowy ekran. Za jego sprawą do powszechnego użytku wprowadzono również Androida 5.0 Lollipop. Paradoksalnie jednak największy atut w postaci wyświetlacza okazał się też głównym źródłem krytyki, ponieważ użytkownikom nie do końca spodobał się przesadzony rozmiar urządzenia. Marudzono również na brak slotu na kartę microSD, niemożność wymiany baterii czy też pozbawienie modułu radia FM. Z otwartymi ramionami przywitano natomiast funkcję HDR+, która znacząco poprawiała jakość wykonywanych zdjęć. Wzrastająca reputacja Huawei spowodowała zaś, że Google skusiło się powierzyć chińskiemu gigantowi produkcję modelu Nexus 6P. W porównaniu do produktu Motorola zdecydowano się na delikatnie mniejszy ekran, a także w pełni aluminiową obudowę. Celem jego wydania była zaś nowa strategia amerykańskiego przedsiębiorstwa, które zapragnęło mieć w swoim portfolio urządzenie marki premium. Miało ono więc zachwycać nie tylko pod względem high-endowej specyfikacji, ale i wyrafinowanego wykonania, przyciągając do siebie użytkowników szukających rozwiązań z najwyższej półki. Równolegle do 6P do akcji ponownie wkroczyło też LG, które wydało swój odrębny model 5X. Oba urządzenia działały natomiast pod kontrolą tego samego systemu Android 8.1 Oreo i stanowiły ostatnie smartfony przed wydaniem Google Pixel.
Linia Nexus nie ograniczała się jednak wyłącznie do telefonów komórkowych. Przykładowo przygotowany przez Asusa Nexus 7 wcale nie stanowił jego najnowszej generacji, jako że wyszedł jeszcze w 2012 roku, a swoją nazwę wziął po prostu z wielkości wyświetlacza, konkurując w segmencie tabletów. Tak samo było zresztą z dziewiątką stworzoną przez HTC oraz dziesiątką przygotowaną przez Samsunga. Nietypowym członkiem w rodzinie był natomiast Nexus Q, który stanowił urządzenie multimedialne zintegrowane z usługą Google Play. Sprzęt ten wyglądem przypominał kulę z kolorowymi diodami LED okrążającymi całą bryłę, natomiast jego główną funkcją było przesyłanie mediów z różnych urządzeń z Androidem do telewizora, z którym został on wcześniej sparowany. Produkt ten według wielu użytkowników był jednak zbyt drogi jak na możliwości, które oferował, a jednym z jego głównych mankamentów była niemożność strumieniowania treści z serwisów innych niż Google. Co ciekawe, sprzęt ten nigdy nie doczekał się oficjalnego wydania, a po początkowych problemach i negatywnych recenzjach producent wstrzymał jego premierę, oferując darmowe egzemplarze niektórym osobom, które złożyły zamówienia przedpremierowe. Współpraca z Asusem zaowocowała zaś Nexus Playerem, czyli drugim podejściem do podbicia rynku Smart TV. Jego nabywcy mogli cieszyć się wyselekcjonowanymi aplikacjami oraz wybranymi grami z oferty Google Play, a sama przystawka miała podjąć się rywalizacji z innymi odtwarzaczami na rynku. W ramach projektu udostępniono nawet specjalnego pada, którego można było dokupić opcjonalnie, jednak urządzenie to ani nie było zaawansowane technicznie, ani też nie cieszyło się zbyt dużą popularnością, dlatego już 2 lata później wycofano je ze sprzedaży. I to już wszystko, co przygotowałem na dziś. Dajcie znać, czy mieliście kiedyś okazję używać Nexusa, a także jakie wrażenia z tego płynęły. Tymczasem to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Chciałbym powiedzieć, że nigdy nie farbowałem włosów, ale czasami golę nogi. Na razie.